Hold me now one more time. Mouth is full of God and pride. Prayed you wouldn't see this day.
Dobra, zajechaliśmy sobie właśnie pod Kaszubskie Oko. Szybkie pakowanie ciuchów do wora, przypinanie i idziemy zobaczyć widok z tej wieży widokowej. Zobaczymy przy okazji, co tam jest w tym parku i zjeżdżamy do domu.
Że ona się nie, nie, nie rozpędza pod górę, nie?
Dobra, wejście na wieżę. Sprzedaż biletów. Okej, tu jest sprzedaż biletów. Dzień dobry. Chcielibyśmy jeden bilecik.
Mhm, czekaj chwileczkę.
Yy, mam ci? Dwa.
Karta pełnopłatna czy jakaś umowa?
Yy, nie, takie normalne.
Dobrze, a windą czy schodami?
A można raz taka z powrotem windą?
E, w sensie, no bardziej mnie interesuje, czy teraz panowie będą jechać, czy wchodzić, a potem jak wracają,
To będziemy chociaż coś widzieć.
potem można zjechać, jeśli panowie chcą.
No to dobra. A to winda jest dodatkowo płatna?
Tak, tak, no, można tak powiedzieć.
Aha.
E, dwadzieścia dwa złote kartą.
Kartą? Mhm. Czyli w tą i z powrotem idziemy piechotą.
No chyba że panowie chcą, to można zjechać chwilę, nie? Chwilkę przytrzymać z przodu.
Dobra.
Czy potwierdzenie?
Nie, dziękuję.
To jest paragonik. Wejście jest tutaj na lewo od środka.
Dobrze, dziękujemy. No dobra, najpierw obejrzyjmy te dzieło sztuki. Jakby ktoś chciał, może sobie przyjechać kupić obraz. dwa tysiące sześćset złotych. Numer dwadzieścia jeden. Statek na morzu walczący. No, powiem ci ceny. Zanikające rzemiosło kaszubskie. Jedyne pięćset pięćdziesiąt złotych.
To cokolwiek przeleciał, to nie ma żadnej pornografii. A tu jest największy hard.
O panie, to już jest dla widzów powyżej osiemnastego roku.
Ja tam widzę bobra między koszulkami.
Niech czochra bobra.
Co nie? O, zobacz, makieta.
O, jest nasza makieta.
Jest no, największa w Polsce, dokładnie. Tam są mamy.
Czyli to po prostu tak, stąd woda spływa w dół na turbiny.
Na turbiny. I kanał na jezioro.
A jak wraca?
No właśnie, poczytajmy. siedemdziesiąty trzeci rok. Uruchomili ją w roku, w którym zaczęli budować atomówkę.
O, widzisz, to jest makieta tego zbiornika.
Miała być akumulatorem energii.
I to są te rury.
Tutaj dla miłośników zwierząt.
W osiemdziesiątym trzecim roku to w którym roku ja tu byłam? Pewnie z dziesięć lat później.
siedemset szesnaście megawatów produkowania energii.
Człowieku, za takie e, ten rękodzieło osiem tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych.
No dobra, ale weź to wybuch.
Za osiem tysięcy? Z miłą chęcią.
Człowieku, przecież tutaj poszło z pół hektara lasu za widoku.
A ty, a te kosztuje jedenaście. jedenaście tysięcy. Za takiego orła walczącego z dwoma żmijami.
Lub ten orzeł z szabelką siedem tysięcy sto pięćdziesiąt złotych. Obłęd. Albo ja się nie znam na sztuce i, i, i w ogóle. A. No, no to już rozumiem. No trzy tysiące za takie pióro drewniane. No to jeszcze okej.
Trzeba poczytać, jak to działa.
No ale dobra, mogę się nie znać na sztuce. Dobra, zaczynamy wędróweczkę na górę. Mogliśmy.
Ale ponieważ nie oszukujemy.
Proszę zamykać drzwi, dziękuję. Dobra.
Proszę bardzo.
O, Jezu, nawet otwieranie drzwi mi po, po ten.
Nie byłeś już, tak?
Nie.
Jeszcze kilka skoków w środku. I jesteśmy na dole.
Słuchaj, nawet otwarcie drzwi spo, sprawia mi ból.
Ciesz się, że nie musisz tu na rękach chodzić.
Nie, to nie dałbym rady. Ty, ale jakie zabezpieczenie, to jest na sprężynach. Czujesz to?
No. No pracuję. Ma uchwyły.
To ja się pytam, ile taka sprężyna ma wytrzymałości.
Nie wiem, ale do stopek by ci się przydała.
Żeby się następnym razem nie otwierały. Wiem. Widok na park dinozaurów.
Dinożaru.
Tam można coś zjeść, widzę. Dobra. Lecimy w górę. Uuu.
Jeszcze ze trzy stopnie jesteśmy na miejscu. Zobacz, gdzie jest poziom tego zbiornika, nie?
Człowiek.
Jeszcze nie jesteśmy na jego poziomie nawet.
No. No nie. To się jakby to puściło. Łopań. Zmyłoby nas. Nie? No.
No, to nie.
A ja już mam zadyszkę. Ja mam, człowieku, czterdzieści pięć lat. Niedawno przestałem palić. Wiesz, jak to... Zanim płuca się oczyszczą, to wiesz, ile to trzeba?
Dwa razy tyle niż się paliło podobno.
No. Znaczy mówią, że niby po pięciu latach, że wydolność płuc wraca do tego, zanim się zaczęło palić.
Ale tu chodzi o pojemność. O, to jest przyjemnie.
O, jakiś ma... Tu już jest coraz lepiej. O, i motorki tam w oddali widać. O.
Nie, ale ten worek super, że wziąłem. Zastanawiałem się, czy go brać.
Nie, bo to byłby problem. Ale ty, powiem ci, też lepiej nie.
Zastanawiałem się na dole, czy wdupiać to do wora, czy iść. Mówię, a na górze będzie chłodno.
A.
Ale nie, nie.
No niech jest chłodno, ale... O matko.
Tu tylko, tu tylko winda by ewentualnie rozwiązała sprawę.
O, jest już te... A to jest ten sztuczny zbiornik, tak?
Tak, to jest jeszcze słowo.
Czyli stąd wodę cią...
Stąd idzie tam na rury, nie?
Aha. I przepompowuje to tam na dół.
Tak, do Żarnowieckiego, no.
A żarnowieckie macie tam na dole. Widzicie? To tam niebieskie, w oddali.
Ale zobacz, jak, zobacz, jaki jest niski poziom u góry.
A tu jest ten sztuczny. No? Czyli zobacz.
Widzisz, widzisz to ciemne?
No widzę właśnie.
A na dole było napisane, że różnica poziomów metr.
Nie, tu tu zobacz, to chyba, że teraz spuś-, spuścili tą całą wodę. A teraz może przepompowują na górę, wypełniają to, ten zbiornik. Pytanie, ile taki zbiornik jest w stanie opróżnić go? W jakim czasie?
trzynaście milionów metrów sześciennych.
No i teraz te cztery rury. Ile one mają?
Wiesz co, ja myślę, że to nie trzeba dużo czasu. Wiesz, te rury mają taką średnicę,
No.
że tu zobacz, tu kurwa wypuścić to jeziorko to jest żaden problem.
Podejrzewam, że kilka godzin i wody nie ma.
No na pusto, nie?
No.
Także ona ma jakieś takie...
Idziemy dalej. Chwila była, odpoczęli. Pedałujemy do góry. No, ale to już niedaleko. O Jezus Maria. Tak se to tłumaczę. Dochodzimy powoli do...
A to daleko jeszcze? Nie, nie,
Nie, te...
A to daleko jeszcze? O, daleko.
Ale ty, tu jakoś tak to idzie na zewnątrz, czujesz? Że to tak jakoś drży?
No bo ona pracuje. Ona pracuje. Tak, drgania są, no.
Ja mam jakieś kośla, koś, koślawe...
Jak tupniesz? Nie, jak tupniesz na stopnie, to gdzie to koniec?
No, dotarliśmy.
Dobra, to nie opłacało się szybko to nawet.
O matko. I córko.
Za te pieniądze to ja tu zostaję do śmierci.
Tu, Iga, zobacz, tu.
Nie można popatrzeć na dół.
Szkoda, nie? Nie, tu już jest fajny widoczek i fajnie wieje. Teraz, teraz jest przyjemnie. No jeszcze raz spojrzenie na sztuczny zbiornik,
Widziałeś? Tak, widziałem.
który jest przepompowywany. Ale ty, mi się wydaje, czy, czy oni teraz y, przepompowują wodę do góry? Bo zobacz, jak tam wybija.
Z przodu, tak jakby od spodu wylała woda, nie?
No. No.
Czy schodzi w dół? To jest złudzenie takie.
Może schodzić w dół. Zobacz na brzeg, że jest czarny pasek w koło na obwódce, widzisz?
No, widzę.
Jakby byłby jeszcze mokry.
No.
No, ale fajnie zrobili, bo teraz zrobili też parking po drugiej, duży.
No, tam na dole można.
Zobacz, ile masz drewna tam na ten, na grillikach, na ognisko.
A, no miejsce faktycznie jest z góry. Można sobie przyjechać, ognicho zrobić. Grilla. Wejherowo osiemnaście, Gdynia trzydzieści dziewięć, Warszawa trzysta. Kara, Kartuzy, Kraków, Kościerzyna, Wrocław, Rzym, Lębork, Poznań, Praga, Stalin, Berlin, Bruksela. O ma.
Widać morze?
Nie, co ty? Gdzie morze? Pole do golfa, można sobie pograć.
Na betonku.
Wiedzą, jakie nasze te motorki tam malutkie są. On tam, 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 tu przy zero, przy samym wejściu. Dobra, słuchajcie, cel kolejnej wizyty Kaszubskie Oko zostało osiągnięte. Widok na sztuczne, sztuczny zbiornik plus na jezioro Żarnowieckie jest naprawdę fajny. No, tereny są tutaj naprawdę świetne, więc zostało nam już tylko teraz powrót do domu. Mam nadzieję, że już bez żadnych przygód, bez żadnych gleb, że wracamy, odstawiamy motory i idziemy już do, normalnie do pracy. A ja dopiero się dowiem jutro, czy będę w stanie pracować. Bo jak na razie to ciężko mi nawet złapać głębszy oddech. Nie mówiąc już o podniesieniu ręki lewej do góry. Także do następnej wyprawy. Cześć.
Hold me now one more time. Mouth is full of garden brine. Prayed you wouldn't see this day. I just wanna go to sleep. Ever since we hit the deep, I'm just counting endless days. Hold me down one more time. Drown the life out of my eyes. I don't wanna stay here The poison of the left and right, the virtue in this golden slide. Close the door and turn out the light.